Rany, co chcesz z tym zrobić?
Lecę na księżyc, SpongeBob.
Na księżyc? Mogę z tobą?
Nic z tego, SpongeBob, zwłaszcza po twojej małej wpadce z moim bączkiem.
Oops!
No dzień dobry. Na samym wstępie chciałbym tylko powiedzieć, że skompletowanie tylu informacji na temat serialu okazało się dość trudnym zadaniem, przez co mogą pojawić się błędy, za które bardzo przepraszam. Pochłonęło to bardzo dużą ilość mojego czasu, dlatego będę wdzięczny za polubienie oraz zostawienie komentarza. Z góry dziękuję. Jeżeli chcesz, to zasubskrybuj ten kanał, ponieważ będzie pojawiało się na nim więcej treści. I myślę, że nie będę przedłużał, drogi widzu, a więc zapraszam Cię do oglądania tego iceberga. Bikini Atoll. Była to wyspa wykorzystywana do testów nuklearnych w latach 1946 do 1958. Według tej teorii to właśnie dlatego Bikini Dolne stało się domem dla tylu morskich stworzeń, które mówią, pracują, jeżdżą samochodami, grają na instrumentach i robią praktycznie wszystko to, co ludzie, z kilkoma kreskowymi dodatkami. Teoria, która mówi nam o tym, że postacie serialu są siedmioma grzechami głównymi. Chciwość Pan Krab, zazdrość Plankton, lenistwo Gary, pycha Sandy, gniew Skalmar, łakomstwo Patryk, pożądanie SpongeBob, ale pożądanie w definicji nadmiernej miłości do wszystkiego. Myślę, że Patryk i Gary mogą być ze sobą zmienni, ale dla mnie to ma więcej sensu w ten sposób.
Excuse me, sir. I hope my horrible ugliness won't be a distraction to you.
Not at all, boy!
Dźwięk ten można zobaczyć w odcinku SpongeBoba Kancia Stoportego, wyemitowanego po raz pierwszy 28 października 2000 roku. Scena z charakterystycznym hasłem została przesłana na YouTube 15 listopada 2010 roku, zyskując 220 tysięcy wyświetleń. 6 października 2007 roku przesłano wideo wyłącznie z dźwiękiem, zyskując 1 300 000 wyświetleń. Data urodzenia SpongeBoba została ujawniona jako 14 lipca 1986 rok, ale oznaczałoby to, że miał 13 lat, gdy serial miał premierę, co powoduje pewną nieścisłość spin-offu serialu Kamp Koral, który sugeruje, że SpongeBob jest około 10 lat starszy od Pearl, co oznacza, że ma około 25 lat. Zaginione sceny. Są to zasadniczo sceny wycięte lub zmienione pod kątem danego kraju. Niestety większość z nich zaginęła. I tak są to po prostu sceny, które musiały być zmienione ze względu na dany kraj. Pokażę Wam przykładowe różnice między serialem ocenzurowanym a nieocenzurowanym, ponieważ zaginionych scen nie udało mi się odnaleźć, ale macie tutaj różnicę pomiędzy serialem dla dzieci a serialem dla dorosłego widza. Powstały trzy filmy o SpongeBobie, takie jak Na ratunek w 2020 roku, Na suchym lądzie w 2015 roku oraz Plankton w 2025 roku.
Jest to trójwymiarowa gra o SpongeBobie wydana w 2020 roku przez Purple Lamp, w której swobodnie możemy poruszać się postaciami i wykonywać zadania. Jest to bardzo ciekawa gra i bardzo ciekawa produkcja, ponieważ sam miałem okazję w nią zagrać i nie żałuję tego, iż mogłem w nią zagrać, ponieważ jest to naprawdę bardzo ciekawa gra i również polecam wam w nią zagrać.
Tak fascynujące i cudowne. Oto widzimy Bikini Dolne, bąblujące życiem. A to dom mojego ulubionego stworzenia, SpongeBoba Kanciastoportego. No jasne, że mieszka w ananasie. Wygłuptasy.
Przed chwilą mieliście okazję zobaczyć fragment pierwszego odcinka SpongeBoba, który niósł tytuł Potrzebna pomoc. Odcinek ten został wypuszczony wraz z epizodami Odmulacz i Herbatka pod kopułą 1 maja 1999 roku przez Nickelodeon Kids' Choice Awards, a oficjalna premiera amerykańska nastąpiła dnia 17 lipca 1999 roku wraz z odcinkami Bańki mydlane i Rozdarte spodnie. Jest to bardzo ciekawy odcinek i jeżeli jesteście fanami SpongeBoba, to koniecznie musicie go zobaczyć. Gary i Patryk są ze sobą spokrewnieni. Ukazane jest to w jednym z odcinków, który ukazuje nam ich drzewo genealogiczne, które wyświetla się wam na ekranie. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ wcześniej nie przypuszczałem, że mogą mieć oni jakiekolwiek pokrewieństwo ze sobą. Twórca SpongeBoba. Twórcą SpongeBoba jest Steven Hillenburg. Co ciekawe, ma on wiele wspólnego z kreskówką, ponieważ sam jest biologiem morskim. Jest to bardzo interesujące. W odcinku Road to Rupert, po tym jak Peter Griffin stracił prawo jazdy, a jego córka Meg zgłosiła się na ochotnika, by go wozić, denerwuje ją dziecinne zachowanie Petera. Aby odwrócić jego uwagę, wkłada płytę DVD ze SpongeBobem, na której znajduje się odcinek z kempingiem. SpongeBob wspomniany jest również kilkukrotnie w odcinkach Simpsonów. Macie tutaj przebitki na ekranie. Nosferatu. Postać Nosferatu wampira jest ukazana w kilku odcinkach kreskówki, na przykład w sezonie drugim epizodzie 16. Bikini Bottom Mysteries to internetowa seria krótkich filmów skupiających się na tajemnicach otaczających różnych mieszkańców Bikini Dolnego. Internetowa seria jest przede wszystkim parodią teorii spiskowych i zawiera liczne klipy z różnych odcinków. Seria rozpoczęła się 6 listopada 2017 roku na Facebooku i oficjalnym kanale SpongeBoba na YouTube.
O, mam drzazgę.
Większość uważa Drzazgę za jeden z najgorszych odcinków SpongeBoba, ponieważ jest on makabryczny. Jak na przykład gdy Patryk wbija drzazgę głębiej w kciuk SpongeBoba. Sposób, w jaki sama drzazga wygląda w tych scenach, naprawdę obrzydzał ludzi. Jest to odcinek, który spotkał się z bardzo ogromną krytyką i niesmakiem.
Moja noga! A teraz proszę odejdź.
Mam pomysł. Będę ochraniał jego nogę od szkód incognito.
Jest to odwrotność odcinka Drzazga, dla wielu osób uważany jako jeden z najlepszych odcinków przez swoją fabułę. Moja noga to odcinek serialu SpongeBob Kanciastoporty z sezonu 11. W tym odcinku, gdy noga Freda się goi, SpongeBob postanawia uchronić ją przed niebezpieczeństwem za wszelką cenę.
Jeden kraboburger z ekstra cebulą.
Jeden płaczący Jasiek już leci. Buła, kotlet, następnie ketchup, musztarda, pikle, ekstra cebula, sałata, ser, pomidor i buła. I gotowe. Jeden płaczący Jasiek jest!
Wspaniale.
Tajny przepis. Tajna formuła kraboburgera to przepis na niezwykle popularnego burgera sprzedawanego pod słynną restauracją w Bikini Dolnym Tłusty Krab. Istnieje wiele odmian kraboburgera, ale wszystkie mają jeden sekretny składnik, który nie został jeszcze zidentyfikowany ani ujawniony. Kraboburger zawiera zarówno górną, jak i dolną bułkę, przy czym górna bułka zawiera nasiona sezamu. Zawiera również ser morski, sałatę morską, pomidory morskie, ogórki konserwowe, ketchup, musztardę, majonez i cebulę morską, które można zobaczyć podczas przygotowywania kraboburgera. Oprócz wszystkich tych składników są również kotlet i tajny sos, które mają nieznane składniki, szczególnie kotlet.
Krążki w ciasnych koszulkach.
Fuck. Blow me!
So I guess a blowjob's out of the question?
Są to nieedytowane nagrania aktorów głosowych przeklinających na jednym z odcinków. Wybaczcie, że nie będę wam więcej tego prezentował, ponieważ nie ma to większego sensu. Umieszczam to jako ciekawostkę w tym icebergu i fakt, że coś takiego w ogóle miało miejsce. Jest to dosyć dziwne. Jest pisarzem i wokalistą, który pisał piosenki dla SpongeBoba w sezonach od 1 do 4.
Who lives in a takeout box on the seafloor?
SpongeBob in China. Animacja z 2012 roku wypuszczona na kanale Boom Chicago. Przedstawia wersję SpongeBoba, a w zasadzie to jego przeróbkę, umieszczoną w chińskich klimatach. Myślę, że jest to ciekawe i warte obejrzenia, ponieważ jest to zawsze coś innego i dla fanów SpongeBoba jest to na pewno mega ciekawostka. Przynajmniej dla mnie była. Macie tutaj przebitki w tle, jak wyglądała ta animacja. No jest ona dosyć dziwna, nie mówcie, że nie.
You better get moving if you are to get to the factory on time.
Jenkins. Imię jest to imię pojawiające się w serialu niejednokrotnie. Nie jest to nic zaskakującego, prawda? Otóż imię to nadane jest nie tylko jednej postaci, a wielu różnym postaciom, zwłaszcza w podeszłym wieku. Dlaczego? Tak naprawdę tego nie wiadomo. Steven, czyli twórca SpongeBoba, miał największy problem ze stworzeniem postaci właśnie SpongeBoba. Wstępne założenia zakładały, iż SpongeBob miał mieć kształt oraz wygląd ziemniaka. Rozumiecie? Ziemniaka. Jednak wycofano się z tego pomysłu, ponieważ stwierdzono, iż byłoby to mało chwytliwe.
SpongeBoy. Początkowa nazwa SpongeBoba Kanciastoportego, która została wymyślona przez Stevena, lecz została zmieniona, bo okazało się, że ta sama firma, że taką nazwą posługuje się marka ołówków. SpongeBoy wygląda tak samo jak SpongeBob, oprócz czerwonej czapki i ma taki sam głos. Macie na ekranie wygląd SpongeBoya i muszę przyznać, że nie wyglądają wcale aż tak źle i dużo nie różni się od oryginalnej wersji. Bob Gąbka był bohaterem nieopublikowanego komiksu z lat 80. pod tytułem Intertidal Zone. Został stworzony przez Stevena. Odgrał on kluczową rolę w tworzeniu SpongeBoba, ponieważ jest on bardzo podobny do kreskówkowego SpongeBoba. A wy co o tym sądzicie? Czy widzicie podobieństwo? Nie sądzę, żebyśmy kiedykolwiek dowiedzieli się, co tak naprawdę stało się z mamą Perły, ani gdzie ona jest. To jest więc przedmiotem debaty, prawdopodobnie powodując powstanie wielu teorii spiskowych. Mama Perły jest niewidzialną postacią w serialu. Była matką Pearl i żoną Kraba. Potwierdzone jest, że jest wielorybem, tak jak jej córka. Jak ujawniono w oficjalnej książce ciekawostek, napisanej przez byłego scenarzystę odcinków Davida Feina w 2000 roku, w książce pan Krab mówi, że Pearl jest wielorybem, ponieważ pod tym względem jest bardzo podobna do swojej matki. Piosenka zespołu Ven, która pierwotnie miała być odtwarzana w napisach końcowych pierwszego filmu o SpongeBobie, ale oczywiście została zastąpiona kultową piosenką Ocean Man. Jest ona dosyć przerażająca i dziwne jest to, że była ona w planach, aby umieścić ją właśnie w takiej kreskówce, a raczej bajce. Palestyński tłusty krab to w zasadzie jedyna prawdziwa replika tłustego kraba, która z tego, co udało mi się ustalić, wciąż istnieje w Palestynie. Jest to naprawdę fajna i ciekawa rzecz, w ciekawy sposób odwzorowana, dlatego postanowiłem ją tutaj umieścić. Macie zdjęcie na ekranie. Burger King w pewnym momencie wieszał balony ze SpongeBobem na dachach swoich budynków. Były to bardzo drogie balony. Myślę, że w pierwszym roku od premiery pierwszego filmu wiele osób je ukradło, a jeden z nich został w pewnym momencie przywrócony z powrotem do Burger Kinga. Jest to bardzo ciekawa rzecz. Balony były naprawdę bardzo interesująco wykonane. Był to zestaw prasowy z 1999 roku, najwcześniejszy produkt z wizerunkiem SpongeBoba, jaki kiedykolwiek powstał. Wyprodukowany przed premierą serialu, chociaż w internecie rozsiane są zdjęcia i obrazy, sam zestaw zniknął i prawdopodobnie pozostanie zapomnianym medium przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Rodzice pana Kraba pierwotnie mieli nie żyć. W usuniętej scenie, w której pan Krab miał zadzwonić do rodziców, scena miała zostać przeniesiona do ich grobów. Wiktor i Bestie pierwotnie mieli nie żyć. Jednak postanowiono to zmienić i myślę, że był to bardzo dobry ruch.
25 lipca 2005 roku Nickelodeon doświadczyło usterki podczas odcinku SpongeBoba. Ta konkretna usterka miała sprawić, że odcinek SpongeBoba zmienił się w specyficzny sposób na ekranach odbiorników. Nie znamy natomiast prawdy odnośnie tego, czy incydent ten miał miejsce naprawdę. Kilka osób twierdzi, że mieli okazję zobaczyć to podczas emisji tego odcinka. Incydent ten był na tyle głośny, że stał się inspiracją do tworzenia teorii oraz creepypast. Anulowana gra sportowa, w której to SpongeBob miał jeździć na desce, wiele nie udało mi się niestety znaleźć na ten temat, więc musicie mi wybaczyć. Dodam tylko, że to gra, która miała zostać wydana na Hyperscan, miała zostać wydana pod koniec 2007 roku, ale została anulowana z powodu awarii Hyperscan.
Rany, co chcesz tym zrobić?
Lecę na księżyc, SpongeBob.
Na księżyc? Mogę z tobą?
Nic z tego, SpongeBob, zwłaszcza po twojej małej wpadce z moim bączkiem.
W jednym z początkowych odcinków SpongeBoba Sandy mówi zaskakujące słowa sugerujące nam dokonanie masowego mordu na mieszkańcach Bikini Dolnego przez SpongeBoba. Sami słyszeliście. Jak wy to oceniacie?
I like square butts and I cannot lie. Squid and Sea Star can't deny. When a sponge walks in, four corners in his pants like he got phone book implants, the crowd shout.
W 2003 roku wyemitowano reklamę Burger Kinga wraz ze SpongeBobem. Reklama ta zebrała bardzo negatywne opinie przez swój charakter. Przedstawię wam jedynie urywki. Właściwie to przedstawię wam całą reklamę, bo dlaczego nie? Jest ona bardzo dziwna i bardzo nieodpowiednia, przynajmniej moim zdaniem. Dlatego jest to bardzo dziwne, że taka reklama w ogóle powstała i miała miejsce. Jest to teoria o zaginionym odcinku, który opowiada nam o Skalmara. Wersji jest wiele, ale czy istniał on naprawdę, czy jest to może zwykła creepypasta? Odpowiedź powinienem wam podać, ponieważ jest to prawdopodobnie zwykła creepypasta i raczej takiego odcinka nigdy nie było. Odbiło się to bardzo szerokim echem w internecie, dlatego zostawiłem to na ostatnią warstwę. Tutaj mamy również kolejną creepypastę przedstawiającą alternatywne zakończenie odcinka, w którym to SpongeBob nie ratuje Planktona przed potrąconym przez autobus. Plankton to zostaje przez ten autobus potrącony. Creepypasta mówi nam o tym, że Plankton utknął między niebem a ziemią, ale zeskoczył, ponieważ znajdowała się tam jego rodzina.